W jakim terminie należy zapisać osobę zatrudnioną do PPK? W rozumieniu ustawy o PPK osobą zatrudnioną nie jest tylko pracownik, ale również zleceniobiorca, członek rady nadzorczej, osoby, które podlegają obowiązkowo ubezpieczeniom emerytalnemu i rentowemu. Osobę zatrudnioną należy zgłosić do instytucji finansowej, z którą podmiot zatrudniający zawarł umowę o prowadzenie PPK. Zgłoszenia do PPK można dokonać nie wcześniej niż po 14 dniach od daty zatrudnienia danej osoby, ale nie później niż do 10 dnia miesiąca po upływie 90 dni zatrudnienia tej osoby. Jeśli osoba zatrudniona złoży formularz rezygnacji, wówczas nie należy zgłaszać jej do PPK. PPK nie muszą wdrażać mikroprzedsiębiorcy, których wszyscy zatrudnieni złożyli formularze rezygnacji, oraz osoby fizyczne, które zatrudniają inne osoby w celach prywatnych.